Siemanko, ja jestem Tajny Agent 123, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj, słuchajcie, przepraszam, że tak cicho mówię, ale po prostu troszkę mi się mikrofon zepsuł. A dzisiaj, słuchajcie, to nie mogę dołączyć na chesta. A dzisiaj, słuchajcie, mamy drugi odcinek z cheatowania. Troszkę czy jeszcze? Żegana i my że. Aha. No. No to na anarchię. Kurczę. Dobra, no to na Gencash. Gencash i teraz. No. O. Ale zacięło, ej. Ej, strasznie zacięło. Bo to. Jeszcze wezmę tak timera. Ej, ty, co jest? Ej, błagam, powiedz, że nie masz. Nie masz. Co? Ej, co? Zostałeś tymczasowo. Ej. Ej, nie. Nie gadaj. Nie. Ej, co? Wait, to może sobie tego timera trochę zmniejszę. No, no. No to co? No to co? Zaraz się widzimy. No dobra, ogólnie muszę zmienić teraz konto. Dobra, jakąś nazwę. Podłoga Nuker Not Ban. Ej, niedobry, jak ja się nazwałem podłoga Nuker Not Ban, co jest?
A wy możecie zostawić koniecznie łapeczkę w górę i subskrypcję. A ogólnie ty czekaj, bo to było moje główne konto. Konto, ale jutro wygaszę ban. Dobra, dobrze, że jutro ten ban wygaszę. Okej, teraz trwa weryfikacja klienta, proszę czekać. Dobra, dobra, hasło. No. Ty. Nie, wait, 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 ja muszę sobie Doomsdaya teraz odpalać. Halo, Doomsday. Halo. Chyba mi się coś zła. O. Nuker not ban. Jesteś już na... O Jezu.